SK Info.
Po raz kolejny Urząd Miejski w Sosnowcu zamienił się w manufakturę Świętego Mikołaja. Miejsce, w którym dorośli na co dzień załatwiają urzędowe sprawy, stało się pachnącym piernikami biurem Świętego Mikołaja. Mieszkańcy mogli poczuć się, jakby znaleźli się w samym środku przygotowań do świąt Bożego Narodzenia.
Ho, ho, ho! Jak co roku oczywiście Manufaktura Świętego Mikołaja. Przebyłem kawał drogi, by przybyć do Sosnowca, zbudować tutaj swój drugi domek. Cztery piętra Urzędu Miasta w Sosnowcu zamieniłem na miejsca, w których szyjemy, robimy pierniki, wszelkie dekoracje choinkowe. Do tego oczywiście cały czas trwa dobra zabawa. Spotykamy się z Mary, wszyscy użytkownicy TikToka ją znają. Bardzo wielka gwiazda, która przyjęła moje zaproszenie, by pojawić się w Sosnowcu. Oprócz tego prawdziwy śnieg spod samiuśkich Tater. Tutaj koledzy z Mzuku pomogli mi zbudować taką śnieżną rynnę, by każdy mógł poczuć się tak, jak kiedyś to bywało, czyli dużo śniegu, dużo zabawy, oprócz tego karuzele, zjeżdżalnie, orkiestra dęta, no dzieje się.
Mnie się najbardziej podobały robienie tych wypieków i też snowboard i te zjeżdżalnie, nie?
Co najtrudniejsze było, bo...
Board.
Bomby.
Bomby.
A co to było to bomby?
Rozbrajanie bomby, że kabelki, że trzeba było zgadnąć na przykład o księżniczkach, o pingwinu z Madagaskarze, o Mikołaju i tak dalej, i tak dalej.
Czyli trzeba było trochę pogłówkować.
Tak, ale ja tak bardziej jakby, bardziej wiem.
My tak bardziej zrobiliśmy tak, że wszystko odgadnęliśmy i ten. I mi się najbardziej podobało tak, zjeżdżanie wtedy na tym snowboardzie się dwa razy wywaliłem i pierniki fajnie było ten robić.
A punktualnie o godzinie 17 rozbłysła świąteczna miejska choinka, tym razem troszkę inaczej niż zwykle.
Wiadomo, stała się ogromna tragedia w Szczyrku. Nie chcieliśmy dzieciom planów związanych z Mikołajem zmieniać, nie odwołaliśmy imprezy, ale postanowiliśmy, że ta choinka to światełko, takie światełko do nieba dla tragicznie zmarłych w Szczyrku.
W tym roku gościem specjalnym imprezy jest Marysia Jeleniewska, 17-latka z Poznania, która zawładnęła TikTokiem. Jej konto w aplikacji obserwuje 8,5 miliona osób.
SK Info.